No właśnie, jak wiemy, inwestowanie w złoto to nie tylko szansa, ale też pewne pułapki, więc jakie są najczęstsze błędy popełniane przez osoby inwestujące w złoto? I może jak ich uniknąć?
Zdecydowanie, zdecydowanie romantyzowanie złota. To znaczy ludzie kupują, bo wszyscy kupują, bo wszyscy mówią, warto mieć złoto. No kto nie słyszał w dzieciństwie, że mm, mamy złoto, to będziemy bezpieczni, albo kupuj złoto, bo to jest najbezpieczniejsze, albo jak nie wiesz co inwestować, to inwestuj w złoto. Tylko że oczywiście najczęściej, czy to nasi rodzice, dziadkowie, czy ktokolwiek z naszej rodziny bliższej czy dalszej, jak to mówił, to zazwyczaj kończyło się na tym, że nie ma żadnych sztabek, ani bulionówek, ani, ani innych rzeczy, tylko zazwyczaj to chodziło o biżuterię. Oczywiście biżuteria też spełnia jakąś tam swoją rolę, jasna sprawa, tylko pamiętajmy, że to jest wyrób biżuteryjny. To jest zupełnie inna para kaloszy i to nie ma takiej swojej wartości. Nawet jakbyśmy chcieli w skupie sprzedać, to to jest o wiele mniej warte, niż byśmy to przetopili na sztabkę i inne rzeczy. Mamy też, mamy też mieszankę tych zło-, tego złota i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ludzie romantyzują złoto. Myślę, że złoto z-, zabezpieczy przed absolutnie wszystkim, co nie jest takim prostym tematem.